Hej, hej, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was filmik nagrywany trochę w takich warunkach polowych, ponieważ jesteśmy poza domem, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi. Na sam początek chciałam Wam przypomnieć o konkursie. Macie jeszcze tydzień czasu na to, żeby brać w nim udział. Szczegóły konkursu są w poprzednim filmie. A dzisiaj chciałam Wam pokazać to, co przywiozłam tutaj w tymże oto pudełeczku. Pudełeczko zrobiłam sama, a właściwie ozdobiłam je sama. Jeżeli byście kiedyś chcieli film o tym, jak właśnie ja przygotowuję i robię takie pudełeczka, które są dla mnie świetnymi organizerami, czy pudełeczkami do przechowywania różnych kreatywnych materiałów, czy właśnie elementów związanych z mozaikami diamentowymi, to dajcie mi znać w komentarzach. A tutaj pokażę Wam, co przywiozłam. Otwieramy. Słuchajcie, pamiętacie, jak nagrywałam filmik o podstawkach pod kubki? Więc ja się absolutnie zakochałam w tamtych podstawkach. Bardzo mi się podobało, jak je się wykleja, że to jest szybciutko, że jest fajny efekt, że potem można ich używać. No i zakupiłam więcej, a poza tym jest jeszcze coś. Od czego zaczniemy? Wy-, wyciągnęłam najpierw to, to, potem Wam rozpakuję i pokażę. To są, słuchajcie, zakładki do książek. Tutaj są podstawki i również podstawki, ale w innym kształcie. Zaraz zobaczycie. I jeszcze na samym dole kupiony w Action za chyba cztery złote bez grosza. Taki tutaj malutki diamondpainting, który będzie dla mojego jednego z siostrzeńców trzyletniego. Mam zacząć pokazywanie. Może zacznę od tych podstawek, które mi się bardzo podobają. Co mamy w zestawie? Mamy tradycyjny zestaw narzędzi. Bardzo dużo, tak nawet dużo więcej niż tam, bo pamiętacie, w tamtym zestawie były cztery podkładki i siedem kolorów, a tutaj jest tych podkładek, zaraz je Wam wszystkie pokażę, jest taka, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jakie one są śliczne, sześć, siedem, ta jest piękna i osiem, ta też jest śliczna. Osiem podkładek, super, w specjalnej podstawce. I tutaj mamy diamenty. Ok, widzicie, wszystkie są okrągłe i wszystkie są kryształowe. I ile jest ich tutaj? Jest bardzo dużo. Nawet się nie spodziewałam. Zaraz je policzymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. E, super. Słuchajcie, musiałam trochę zmienić scenerię, ponieważ tam e, słońce nie dawało nagrywać i były już takie nieładne obrazy, nieładne kadry, więc teraz jesteśmy w domu i dobra, zobaczmy, co tam udało mi się kupić tym razem w Action. A w ogóle to nie jestem pewna, jak się powinno mówić. Czy powinno się mówić Action czy Action? Jak wiecie, to dajcie mi znać. To będę poprawnie mówić. To jest, słuchajcie, taki malutki zestaw dla dzieci. Teoretycznie sześć plus. Ale co my mamy w środku? Standardowy zestaw, to nawet nie ma co. Diamenciki w pięciu kolorach. Okrągłe. Ok, to jest chyba ramka plastikowa, żeby potem tutaj obrazek powiesić.
I tutaj mini, mini kanwa <laughs> z pandą. Więc tak to wygląda. Ja tego nie będę robiła, bo jak Wam powiedziałam, to jest prezent, ale chciałam Wam pokazać. Ok, chowam. Dobra, teraz przyszedł czas na zakładki. One są w kształcie serduszek, zaraz Wam pokażę. I one będą miały, przynajmniej powinny mieć, dużo diamentów w różnych specjalnych kształtach, więc zaraz się przekonamy. Najpierw Wam pokażę te zakładki. Słuchajcie, to jest takie coś a la skórzanego. To chyba się rozkleiło. A, już wiem, okej. To się tak zakłada na stronę, widzicie? O, tutaj się wkłada stronę i to jest taka zakładka narożna. Ale śliczna i w ogóle fajna sprawa. Więc mamy takie oto serduszko. Tutaj jest taka, no chyba skóra ekologiczna z zamszem. A tutaj przykryte folią ym, obszar do wyklejania. I jeszcze jest taka. Ta jest bardzo ładna. Ja lubię takie odcienie, ale zobaczcie, każda jest zupełnie inna. W ogóle myślę sobie, że to mogą być naprawdę bardzo też takie fajne prezenty dla kogoś, kto lubi czytać. Więc w ogóle się zastanawiam, czy jeszcze nie zamówię też w tym stylu zakładek. A mam trochę znajomych i z rodziny sporo osób, które po prostu książki połykają. Ja sama bardzo lubię czytać. Ok, i jeszcze taka w odcieniach niebieskiego. Zestaw standardowy. I zobaczmy te cudeńka. Zobaczcie, więc mamy takie diamenty, złote kuleczki.
Błękitne łezki A B, mniejsze białe łezki, kryształowe serduszka, większe białe, takie jakby perełki. E, teraz co tu jest? I tutaj są teraz zwykłe diamenciki kryształowe w wielu różnych kolorach. Liczymy. O, jeszcze tu dwa. Super, ale bogaty zestaw. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. No to powiem wam, wam, że wow. Yy, bardzo mi się to podoba. Ja w ogóle zacznę wyklejać to wkrótce i zobaczycie filmik z wyklejania całego. Yy, a będę to pakować tutaj w ten organizer. Co prawda on ma dwadzieścia jeden tych pojemniczków, a tu mam dwadzieścia dwa diamenciki, ale to nic. Myślę sobie, że po prostu będę w zależności od robienia mozaik, tych zakładek po prostu brała te kolory, które są mi potrzebne. I jeszcze mam rzeczy. I oto ostatnia rzecz z paczuszki. To są podstawki sówki, więc zaraz zobaczymy je. Standardowy zestaw diamenty. Może nie będę ich otwierać, ale tak spróbujemy policzyć, ile ich jest. Więc tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I tak, to są wszystko kryształowe diamenciki, bardzo ładne. I zobaczcie, takie sówki. Strasznie mi się podobały. Sobie pomyślałam, że wiecie, jak będę zapraszała y, kolegów i koleżanki moich dzieci, to po prostu na takich podstawkach mogę serwować im różne napoje.
Taka sóweczka. A tych sówek powinno być w ogóle dziesięć. No urocze są. Sówka w okularkach. I łatwe, bo nie jest dużo kolorów na jedną sówkę. No matko, jakie śliczne. Może nawet mój synek da radę, sówka z krawatem. Mm. Więc tak. I czy jest ich rzeczywiście dziesięć? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć sóweczek. Super. Na podkładeczce. Więc już podstawek mam sporo i myślę sobie, że to też są fajne prezenty dla kogoś. Więc ja chyba będę teraz robiła dużo tego rodzaju mozaik, bo naprawdę one są też łatwe do zabrania w podróży. I w moim koczowniczym stylu życia z różnymi zestawami takie na pewno będzie mi przyjemniej i łatwo wyklejać. No dobrze, to pokazałam Wam wszystko, co na dzisiaj miałam i zapraszam Was wkrótce do obejrzenia filmu, jak wyklejam zakładkę z mozaiki diamentowej. A na teraz bardzo Wam dziękuję za ten wspólny, spory unboxing, a właściwie openboxing i do zobaczenia następnym razem. Pa!